Jesteśmy na Nowakach. Trafiliśmy na bardzo złą pogodę. Wczoraj nie miałem jak nagrywać, wczoraj przyjechałem. Dzisiaj Łukasza ze mną nie ma. Tylko mój tato łapał. Ja nie miałem żadnego brania. Przed chwilą wywiozłem wędki, ale spójrzcie sami, jaka jest fala. Jest bardzo ciężka fala. Mało co mi nie wywaliło z rąk pudełka takiego do zanęcania. Teraz pójdziemy, pokażę wam moje wędki. Świeżo co wywiezione moje wędeczki są. Czekamy na branie. Jak na razie nic się nie dzieje. Pogoda jest chyba około 5 stopni, może 8. Naprawdę niefajne warunki. Ale jak widać, na macie już coś było. I to były dwa karpie mojego ojca, które wzięły w nocy. Które wzięły w nocy. Mój tato teraz płynie wywieźć wędki. Tutaj mamy nasze autko. Będziemy spali w nim. Już spaliśmy jedną noc. W tamten dzień wczorajszy nie miałem jak nagrywać, bo było bardzo dużo rozwijania, jeszcze późno przyjechaliśmy. No ale co, opłaca się siedzieć dla takich dużych karpi. Mój tato złapał te dwa karpie, jeden miał chyba z około 7, a drugi około 9 kg. Dobra, jak będzie jakieś branie, to będę wam pokazywał. Tutaj takiego leszcza. W końcu się doczekałem na branie, myślałem, że weźmie coś większego, ale jest taka 40.
Taki nasz ryb. I leci do wody. A my zaraz wywozimy wędkę. Wziął niedawno, przed chwilą. Nie było mocnego brania, tylko mi lekko podniosło, potem opuściło i zaciąłem. Ale taki jest. Zaraz go zważymy. 8,5. Kolejnego dnia. Jest jeszcze zimniej niż wczoraj. W nocy nic się nie działo. Czekałem na branie, myślałem, że coś weźmie, ale nic nie chciało wziąć naszej przynęty. Za niedługo się będziemy zwijać. Tu zobaczcie, jak padało. Możecie zobaczyć to po moich wędkach. Była mocna ulewa w nocy. Teraz zaczyna wiać wiatr. No co, jeżeli będzie jeszcze jakieś branie, to wam pokażę. No jeżeli nie, no to do następnego, no. Następny film będzie za tydzień. Za tydzień będzie na święta film z Chwałowic. No to co, do zobaczenia.